Czy to będzie dobry książkowy dzień? Ależ on będzie fantastyczny. Jestem zachwycona książką Marii Kasprzak i Joanny Podgórskiej. Dotknij nosek, złap paluszek. Bardzo, bardzo aktywizująca książka, która przybliża dzieciom poznawanie ich ciała przez zabawę, przez wierszyki. Bardzo ważne kwestie, takie ogólnorozwojowe poruszone. I dodatkowo jeszcze są tutaj podpowiedzi dla rodziców. Świetna, fantastyczna, zaglądamy. Zielona Sowa przygotowała właśnie tę książkę. Pokażę, jak wygląda w środku. Bardzo piękne, wyraźne ilustracje. Patrycja Fabicka zadbała o to, żeby dzieci miały no taką ściągę obrazkową, bo przecież one nie czytają tekstu. Ale tutaj z boku, na każdej stronie jest taka ramka, gdzie rodzic ma podpowiedzi, jak pracować z dzieckiem, jak pracować z książką i co wynika z tego wierszyka albo powinno wyniknąć, czyli do czego zachęcić, jeżeli na przykład dziecko tego jeszcze nie zrobiło przy czytaniu wierszyka. Dziecko stoi w małym rozkroku, stara się zataczać koła tułowiem, nie poruszając przy tym biodrami i nie odrywając stóp od podłogi. Ale też ogólnie, jak przeczytacie sobie razem książkę i przeczytacie ją kilka razy i zapamiętacie jako dorośli te wskazówki, to można je przecież wykorzystywać w bardzo wielu zabawach. A jak brzmi wierszyk do takiej instrukcji? Stań w rozkroku, rozstaw nogi, stopy przyklej do podłogi, nie poruszaj też biodrami, jakbyś w ziemię wrósł nogami. A gdy zakręć ciałem powiem, to powoli kręć tułowiem. Czyli tylko górą ciała, głowa, barki, klatka cała. Wytrzymaj chwilę niedługą i zrób odwrót w stronę drugą. Myślę, że przy niektórych wierszykach, zwłaszcza młodszym dzieciom, trzeba będzie coś podpowiedzieć, trzeba będzie pomóc, a przede wszystkim <laughs> trzeba będzie się ruszać, podążać za tekstem wierszyka i pokazać dziecku, jak to robić. Co rozwijamy? Motorykę małą, motorykę dużą, w zależności oczywiście od wierszyka. Orientację przestrzenną jak najbardziej, no bo trzeba coś pokazać, podnieść jedną nogę, drugą. Są też ćwiczenia, gdzie na przykład tutaj dziewczynka dmucha, wiadomo, ale są też takie, gdzie na przykład chłopiec pocierał, nie, nie pamiętam już, który to wierszyk, ale trzeba było pocierać rączką o rączkę, czy o brzuszek, czy się oblizywać. O, potrzyj dłonie z całej siły, czujesz? Ciepłe się zrobiły. Zaciśnij dłonie w pięści dwie i zaraz znów rozprostuj je. I to jest jedna zwrotka, ta jedna zwrotka, która dotyczy tej dziewczynki. I mamy tutaj wskazówki dla rodziców, co jak robić. I wiecie, dlaczego to jest takie fajne i takie przemyślane, a jednocześnie proste? Dlatego, że Joanna Podgórska jest terapeutką i zajmuje się integracją sensoryczną, więc to bardzo wiele wyjaśnia. Uwielbiam, jak profesjonaliści zabierają się za tworzenie takich właśnie książek, które nie tylko bawią, nie tylko zachęcają do ruchu, ale też rozwijają mózg niewątpliwie, bo ruch rozwija mózg.
I dokładnie mamy tutaj takie hasło, ale też wspierają rodziców. Tak zupełnie niepostrzeżenie, a jednak bardzo świadomie. Ta książka nadaje się już dla dwulatków, ale myślę, że przedszkolaki, ogólnie dzieci w wieku przedszkolnym będą nią zachwycone. A jeśli jesteś nauczycielem albo nauczycielką i szukasz właśnie takich podpowiedzi na zabawy, zajęcia, jakieś przerywniki z dziećmi, ściąga. Po prostu tutaj wszystko jest. To co? Czytamy?